W dzisiejszym filmie, widzowie, musimy sobie przetestować prawdopodobnie admin abuse w Tsunami e Brainrots. Właśnie się on chyba zaczął. Nie wiem szczerze, czy tutaj właśnie admin cały czas pisze. Jest ogólnie, widzowie, teraz podobno 1,4 miliona graczy na tej gierce. Ej, powiem wam, jest naprawdę mega mocno. Zobaczymy, co będzie respił, co tu się będzie działo, przetestujemy sobie, więc czekamy. O, pojawił się jakiś niebiański przedmiot. Dobra, mamy go, mamy go. Mamy go, dobra, zdobyliśmy pierwszego niebieskiego. Tylko tutaj, żeby ludzie mnie nie... Tutaj, dobra, walimy, walimy, dzidę, dzidę. Bo może się uda, może się uda. Dawaj, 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 dawaj. Jezus, dobra, może się uda, może się uda, dobra, może jeszcze, dobra, dobra. Nastawicie The Secret jakiś. Nie, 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 dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 jest, let's go. Dobra, gdzie jest moja baza? Tutaj, let's go, dobra, mamy kolejnego niebiańskiego brainrocika. Powiesz coś go, let's go i oczywiście go wymaksujemy, let's go. No dobra, mamy to, możemy go troszkę podmaksować. Mamy prawie 100 trylionów, widzę, farmiłem sporo na ten admin abuse, więc zobaczymy ogólnie, tutaj piszą jakieś sekrety, więc będziemy tutaj obserwować, jak to sytuacja wygląda. Okej, 12 biją, na razie stary, czy, ua, kurde, dostałem. Dobra, czekamy, aż coś się, widzowie, wydarzy. Teraz admin pisze o zespawnowaniu Celestiala jakiegoś. Ej, dobra, może nam się uda zdobyć kolejnego, fajnie by było. Tylko na razie musimy szybko się przedostać na kolejne obszary mapki tutaj. O, dobra, tu już nie zdążymy. Kurde, ej, on pisze o spawnowaniu jakichś sekretu, ale ty teraz napisał o Celestiala, więc może zrespi coś nowego, może skoro jest tyle graczy, no to admin może coś da dobrego, co jeszcze może nie ma w gierce, a może. Dobra, teraz admin coś napisał, czy jesteśmy gotowi? Czy ja jestem admin, jestem, widzowie, ready. Jestem ready, zobaczymy, co zespawni, ale na razie ja tu się męczę, żeby przedostać się przez te tsunami tutaj do tego Celestiala, bo może, bo nie wiem, kurczę, czy on już go zrespił, czy nie. Trzy Celestiale jakieś zrespił, ej, dobra, muszę się szybko tam dostać, muszę się szybko tam dostać. Szybko, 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 dawaj, dawaj, dawaj. No nie, kurde, musimy tam szybko jakoś dojść, no trzy Celestiale. Nie no. Dobra, widzowie, zdobyłem kolejnego Celestiala, ale ja w sumie poczekam, bo może admin tu by coś zrespi. On tu pisze ogólnie o jakiejś mutacji, w ogóle, jakiejś nowej, jeszcze nie wiem, czy na tym admin abusie, czy w kolejnym, czy w kolejnej aktualizacji, która chyba jest w sobotę, czy coś takiego, nie jestem pewien w sumie. O, czas na coś na Electric, na Electric. To jest jak coś, widzowie, Electric to jest mutacja taka, to jest jak coś, to jest taka, to jest właśnie najlepsza mutacja, może ej, jakby on zrespi jakiegoś Celestiala z taką mutacją, ja pierdzielę. Dlatego ja tu czekam, trzymam tego Celestiala, jakby coś tu się nie pojawiło ciekawego, ale ja tu czekam, ja tu czekam, widzowie. O, widzowie, patrzcie to! Teraz ten admin dał event, ten Electric, o kurde! Upuszczę, może walnie w niego, 30 sekund. Ty, może walnie. Dawaj, może walnie w niego mutacja, dawaj, dawaj, walnij mu, błagam. Walnij w tego. Walnij w tego, 30 sekund, błagam, no. Jest!
Mam mutację. Tylko w sumie czy coś tu dało? No tak średnio w sumie. Dobra, biegniemy. Nie, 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 nie. To się nie dzieje, to się nie dzieje, nie, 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 nie. Nie, widzowie, straciliśmy go, popełniłem ten błąd i straciłem. Straciliśmy teraz elektryczną, no nie, no, no, kurde. A, no tak, ona jest najlepsza i ja dziękuję. A może uda nam się, widzowie, coś lepszego zdobyć i nie będziemy jednak stratni. Admin teraz napisał, że doda w ten weekend, czy na nowym update'cie jakieś lucky bloki, w której jakiś admin lucky bloki doda. Ej, dobra, no jest ciekawy, może będziemy grać na pewno i przed tym testujemy sobie tą aktualizację, bo kurde, no jestem ciekawy, jestem ciekawy. Kurde, tu ludzie mi biją, a gościu tu mnie nawalają, kurde, no przez nich jeszcze. Okej, guys, dobra, no i dobra, czyli coś się zaraz wydarzy, widzowie, coś się zaraz wydarzy, dobra, czekamy. Jakiś deszcz, jaki deszcz chcemy tutaj, no dobra, zobaczymy, zobaczymy, co on zrespi, co on kurde zrespi, jestem ciekawy, widzowie, no podobają mi się te admin abuse, robi się ciekawie, to już się nie dziwię w sumie. 5 sekund, 5 sekund coś. Jesteście gotowi? Are you ready? Yes, of course! Oczywiście, że jesteśmy gotowi. Teraz admin zrespi jakąś mega mocną mutację. Jakąś nową mutację. No dobra, jestem ciekawy, co on tutaj nam zrespi. Muszę się jakoś przedostać, bo możliwe, że bo tam może się coś mega mocnego zrespić nam. Okej, zaraz się, widzowie, coś wydarzy, czy zaraz się coś tu wydarzy. Admin cały czas tu pisze o jakimś deszczu, czy coś, jakiejś mutacji. Tu w ogóle respi jakiś tutaj chyba z nową mutacją Mateo zrespił, czy coś w tym stylu, ale nie widzę na razie tutaj. No widzę tutaj jednego Mateo, ale nie widzę żadnego fajną mutację, bo za 40 sekund mamy Celestiala. Tym razem nie możemy tego zwalić, że stracimy go, bo naprawdę, no wtedy to by był naprawdę kolejny Celestial do kolekcji, ale teraz musimy się mega mocno skupić. Teraz zrespił jakąś mutację Klo, czyli jakąś mutację jak, nie wiem, jakąś 7 sekund. On cały czas to admin było 10, 5 sekund, co się wyda? No to dało tu jakąś mutację z chmurkami czy coś takiego, ale tutaj właśnie 3, 2, 1, tutaj pojawi się właśnie, jest! O kurde! Teraz musimy mocno wyczekać, musimy mocno wyczekać i zgarnąć go. O kurde, teraz miałem idealny moment. Nie, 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 nie. Dobra, widzowie, mam go, zdobyłem go. Zdobyłem go, ale na razie przeczekamy, żebym teraz go w jakiś głupi sposób nie stracił. Dobra, mamy go, let's go, widzowie, mamy kolejnego Celestiala, ale to nowego. Dobra, dawaj go do kolekcji, ja pierdzielę, dobra, dawaj, kurde. Tutaj, dobra, tutaj nawet go postawmy. Ja pierdzielę, let's go. Teraz go szybko podmaksujmy. Mamy 150 trylionów, no więc maksujemy go. Ja pierdzielę. O, to był, o Jezus, ja nie mogę. Już myślałem, że go stracę, ale udało się. Let's go, udało się. Dobra. 3 Celestiale teraz zrespił. Aha, ej, dobra, biegnę tam, biegnę tam. Biegnę tam. Na razie go nie ulepszam. Biegnę tam, biegnę tam, jak widzowie. Jakoś muszę się tam dostać, może się uda. Go, go, go! Dobra, dobrze, dobrze, admin. Właśnie o to chodzi. Mamy, widzowie, kolejnego niebiańskiego Tu jest Sekolaka, kolejnego niemieckiego właśnie Brainrota Sekolaka, ale widzowie, admin już ucichł. Czy to możliwe, że już jest koniec admin abuse'ów? Ej, tak krótko? Widzowie, praktycznie 2 miliony graczy, ej, grał, ej, no on cały czas tylko tu pisał Lucky Bloki, że jaki update będzie i tak dalej, no zobaczymy, jaki dobra aktualizacja będzie w sobotę, ale no kurde, no tak krótko, sobie porespił tam z, nie wiem, po 3, dwa razy po 3, czy tam 3 razy po 3, tutaj te celestiale i to tyle? Mega dziwne, dobra, ale my biegniemy, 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 tutaj zdobywamy, pyk, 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 no i mamy, dobra, i trzeciego, zgarniamy trzeciego, widzowie, mamy już trzeciego tego lepszego CT, niebieskiego, tutaj, o kurde, dobra, pyk. Kolejnego sobie elegancko i tu mamy 200 trylionów w ogóle, więc maksujmy sobie, zmaksujmy sobie go, tego tutaj Sekolaka, ale no tak krótkie, te takie, no tyle graczy i tak krótki admin abuse, może w sobotę będzie dłuższy, ale no trochę mnie zszokował, no kurde, tak, to mógł coś jeszcze dać, jakieś eventy, event jakiś, albo większe jakieś coś tam mutacji, no kurde. Dobra, tu w ogóle, tutaj jeszcze tego może, tutaj, nie wiem, podmaksujemy sobie, a jeszcze dajmy tak, pita zwiększymy. O, dajmy na tyle, o, mamy tutaj teraz 182, więc no, widzowie, no, myślałem, że ten admin abuse będzie dłuższy. Udało nam się zdobyć trzy tutaj, o, trzy, oto takie, trzy takie właśnie celestiale, dwa Sekolaki, jeden job job. Jednego job joba z wersji z mutacją elektryczną, niestety nie udało nam się, ponieważ popełniłem błąd i nas tsunami zabiło i niestety tego straciłem, ale plus taki, że dwa lepsze tutaj, te niebiańskie, udało nam się zdobyć, a więc widzowie, no cóż, w tym odcinku to by było tyle, myślałem, że będzie ten admin abuse troszkę dłuższy, ale plus taki, że mamy trzy dobre, teraz mega mocne celestiale niebiańskie w sumie, jak to w sumie jak tak zwał, jak zwał. Widzimy się, widzowie, w takim bądź razie w aktualizacji admina będzie w sobotę, więc to było tyle i do następnego, yo!